Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, nie mogłam sobie odmówić absolutnie takiej scenerii i takiego gościa. Tak się składa, że Cyprian przychodził po prostu i pomyślałam, chodź, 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 porozmawiamy o planszówkach.
A ja, ja ją znam!
<laughs> Cyprian Sala, który jest moim patronem um, i spędzamy sobie miło dzisiejszy dzień. Za chwilę nam odpływa łódka. No więc, żeby zdążyć przed łódką i żeby zdążyć przed czerwcem, bo jeszcze mamy maj, a, a ja Wam będę opowiadała o grze miesiąca kwietnia, więc, <laughs> więc jeszcze się wyrobię w maju, mam nadzieję. Zaczynamy, tak? Zaczynamy, bo jest sporo do poopowiadania.
Tak, tak, nie, nie, nie.
<laughs>
I jeszcze dużo do zobaczenia.
O tak, tak, zaraz płyniemy na zamek kolejny. Tutaj nie widać, ale jest jeden, który przed chwilą żeśmy zwiedzili. Słuchajcie, gra, na którą czekam i to będzie piąteczka, taka bardzo szybka, troszkę, właściwie jedna pozycja już nie będzie do końca aktualna, natomiast pamiętajcie, że to są wasze wybory kwietnia, więc, więc z tą aktualnością różnie. Więc tak, zaczynamy od czegoś, co jest tak naprawdę bez zmian, czyli Kora, gra, która jest nowością od Portala. Układanka i rozwój, układanka kosteczkowa i rozwój cywilizacji. Kojarzysz? Pewnie nie miałeś jeszcze okazji zagrać, bo jeszcze, bo jeszcze, bo jeszcze czekamy wszyscy.
Jeszcze nie.
Natomiast w tym roku ma się ona pojawić. Później gra, która was teraz zaskoczy, czyli Coatl. Coatl, bo jakby wracam do tego, że to jest temat z kwietnia, zatem wtedy to była nowość, na którą się jakby czekało, natomiast teraz myślę, że się doczekaliście tych kolorowych węży, które się układa. Jak dla dzieci, tak.
No na pewno frajda dla, frajda dla dzieci. No, nawet nie, zasady nie są istotne.
Oj.
Ważne, żeby wężyk był długi i jechał wokoło stołu.
Im dłuższy. <laughs> Tak jest.
To najważniejsze.
Dokładnie. Natomiast jakby dorośli gracze e, trochę więcej kombinowania mają z tego tytułu. No i potem mamy właściwie też nowość. I tutaj my, jakby myślę, że Zaginiona Wyspa Arnak, która się tutaj pojawiła na trzecim miejscu tych gier, e, tych gier, na które czekacie, wynika z to druku, tak sądzę, bo, bo to jest nowość jeszcze z tamtego roku, zatem, e, zatem Zaginiona Wyspa Arnak. Na miejscu drugim Szczęki Lwa. Na małego Gloomhavena jeszcze chwilkę poczekamy, ale dziesiątego sierpień to jest to. E, no i coś, co jest w zasadzie nieaktualne i aktualne zarazem, czyli Wiedźmin, Stary Świat.
No, czyli tak naprawdę kampania, która wybuchła.
Wczorajsza kampania.
No, po prostu spektakularny sukces moim zdaniem.
Tak. Tak, no bez, bez wątpienia.
Patrząc, yy, projekt po prostu skosił, no, skosił konkurencję. O, oby...
Tak, za, zarówno polski crowdfunding, jak i, jak i Kickstarter, to właściwie było wiadomo, <laughs> tak myślę.
Tak, ja myślę, że po prostu Wiedźmin to to jest taka, taki znaczek, tak, rzucasz Wiedźmin i Polska szaleje.
No dokładnie, ale to fajnie, no czyli generalnie sporo z Was poczeka jeszcze chwilę, bo, bo ma się pojawić w przyszłym roku, już jakby fizyczna, fizyczna gra do pogrania.
Tak, tak, yy, czerwiec czy sierpień, tak? Bo już nie, nie pan...
Chyba jakoś tak, chyba właśnie jakoś maj, czerwiec, jeśli dobrze pamiętam.
Oby, oby faktycznie finalny produkt wyglądał tak dobrze jak ta kampania.
No myślę, że to przyjdzie nam się przekonać. No to teraz sobie szybciutko przelecimy do dodatków. Dodatki, jeśli chodzi o miesiąc kwiecień, no to tutaj piąte miejsce Preludium, to jest dodatek do Terraformacji Marsa. Nic nie powiem, bo w Terraformację nie gram.
A ja grałem.
<laughs> Grałeś?
Grałem w Terraformację, pre, i ta, tak, i też z kartami Preludium.
Preludium?
Ciekawy dodatek. Dodaje takie umiejętności startowe, jeśli, jeśli mnie nie zawodzi moja pamięć.
Mhm, okej.
Ale i tak y, terraformacja fajna. Tak, znaczy czasopochłaniacz straszny, ale ale tak.
Spoko. Przyjęło się u ciebie. Mhm. Everdell i tutaj dodatek Perłowy Potok. Perłowy Potok. No czyli generalnie tam z tymi perełkami dokładamy sobie ten element wody. Miałeś okazję w dodatki do Everdella grać?
Y, grałem tylko w y, Zimowy Szczyt.
Okej, to zimowy szczyt...
Tak, polecieliśmy od razu z grubej, żeby utrudnić sobie rozgrywkę.
<laughs> Ruiny Tandaru na miejscu trzecim, czyli, czyli rozszerzenie w takiej formie kampanii do Hero Realmsa. U mnie jeszcze też wciąż czeka, ale na pewno sięgnę.
Jest, u mnie na półce wstydu również leży wraz z bohaterami.
Na pewno sięgnę. To może oboje jakoś spróbujemy w to. Miejsce drugie, właśnie wspomniany zimowy szczyt, również Everdell tu króluje, a na miejscu pierwszym e, Brzdęk i wesołą kampanię wybraliście, czyli właściwie mogę powiedzieć, a nie mówiłam? <laughs> Bo tak, bo tak mówiłam, że to jest Legacy, dokładnie, to, to jest lega, znaczy to jest dodatek Legacy, w sensie jak będzie już podstawka Legacy, natomiast możesz połączyć z podstawową wersją po prostu Brzdęk nie drażnij smoka.
A bo to jest te Legacy, do nie, do Nie drażnij smoka.
Są tam bohaterowie, są tam figurki, więc właściwie coś, czego mnie osobiście w Brzdęku brakowało, tak? Czyli te, takiego bardziej spersonalizowania, że ja mam tę swoją postać, mam tą planszetkę i, i nie jest to mipelek, więc jakby nie dziwią mnie te wybory. Tak to wygląda. Zobaczymy jak w maju. Już, już, już się to mocno kształtuje, bo jeszcze możecie <laughs> głosować. No to teraz sobie porozmawiamy o tej piętnastce, czyli po prostu ulubionej grze miesiąca. Pierwsza piątka też bardzo szybko, właściwie chyba wszystkie szybko. <laughs>
Okej.
Natomiast wy możecie sobie podziwiać piękne szczyty a propos zimowego szczytu, bo tam właśnie są nasze Tatry, o ile będzie to widać. piętnaste miejsce, moi drodzy. Zerkam, bo ja mam tutaj wspomagacza w postaci telefonu. <laughs> Nie mam kartki jak zwykle, natomiast jesteśmy w, w plenerze, więc, więc no myślę, że sceneria to wybacza jak najbardziej i mam nadzieję, że gość też, bo, bo po prostu trafiło mi się idealnie.
Takie, może to wybaczyć.
Jeszcze tylko dry, dryneczków z palemką brakuje, Cyprian.
O tak, tak, zdecydowanie.
Zamówimy.
To, ale to za chwilę.
<laughs> Słuchaj, cięcie!
Tak, cięcie.
<laughs> Okej, słuchajcie, piętnaste miejsce. Coś, co mnie mocno zaskoczyło, bo nie spodziewałabym się tej gry tutaj, ale jest i fajnie, bardzo fajnie, a mianowicie Star Wars Rebelia!
A, półka wstydu.
A, nie grałeś.
Nie, nie grałem i...
No to koniecznie.
Tak, jest.
Koniecznie, w kosmos się wybierz, bardzo fajna e, dwuosobówka, w której, w której za każdym razem wcielisz się w drugą stronę i ja się przynajmniej po obu stronach świetnie bawię, bo czy to Rebeliant, czy Imperium, patrzysz na tę grę inaczej i czerpiesz mnóstwo frajdy z tego, więc, e, więc fajnie, że ona jakoś tak jakby do tej piętnastki się dostała. Czternaste miejsce, właściwie nowość, wtedy to rzeczywiście była nowość, czyli wtedy w kwietniu, czyli Mystic Vale od Portala, taka gra z przezroczystymi kartami.
Jak rozmawialiśmy chwilkę przed, więc mówiłeś tak jak Gloom, jasne, to jest dokładnie jakby pomysł, jak to ma działać, przezroczystość kart to, że nakładasz na siebie i tam te symbole jakby się pojawiają, one prześwitują.
Widziałem. Tak, tak, tak.
Tworzenie kart w, w sposób taki, że wkładasz w koszulkę i ta, ta karta twoja jest coraz mocniejsza.
Mhm. U nas deck building gości często w domu, ale chyba najpierw spróbujemy na Gloomie. Takim, tak.
No, zważywszy na to, w co graliśmy wczoraj, to myślę, że te klimaty Glooma a propos dżentelmenów <laughs> są troszkę podobne, chociaż tu jest mocno.
Eh.
I O S N, słuchajcie, spadek o miejsca trzy, bo mamy miejsce trzynaste, było na dziesiątym, czyli klasyka, nie poddawajcie się magowie bram, tu trzeba po prostu to Nemezis zwalczać.
Można uznać, że po prostu już się kończą wrogowie.
No nie wiadomo jak z tymi statystykami, bo u mnie jak, jak Iosend na stół trafia, to, to różnie z tym bywa, bo rzeczywiście jest tam ciężko, ale strasznie lubię, bo, bo, bo jakby mm, inicjatywa, to ułożenie, że to jest nie, takie nieoczywiste, niezgodnie z ruchem, ja, ja lubię, jak to jest takie no niesztampowe i budowanie sobie tej talii w ten sposób, że odkładam, ja sobie muszę to zaplanować, bo wiem, że za chwilę wróci właśnie w tej kolejności, to jest naprawdę fajna, fajna sprawa i, i to są takie główne rzeczy, za które ja Iosenda lubię.
No bo ty nie lubisz losowości. Wolisz mieć większą kontrolę nad z tego, co zauważyłem.
Zasadniczo tak, wolę mieć, przynajmniej wolę czuć, że rzeczywiście od, od tych moich decyzji to zależy i jak ja sobie to, że tak skopię, no to, no to moja, moja sprawa. Jak to jest takie całkowite oddanie się losowi, to no może nie do końca. Nie mówię, że nie zagram, natomiast to, to, to nie jest coś, do czego moje serce gdzieś się mocno pała. <laughs> Miejsce dwunaste, bo miało być szybko, no to jest, słuchajcie, właśnie to, czyli smartfon i to jest nowość. To jest nowość przynajmniej, no jakby już teraz jest na rynku dostępna, natomiast to jest ciężkie rozbudowane euro, czyli propozycja od portala i ciężkie nie tylko pod względem tego, że to jest rzeczywiście gabarytowo dość mocno wypakowane pudło. To sobie możecie zerknąć na premiery, postaram się podlinkować, chociaż jestem na wakacjach, więc może nie, <laughs> ale znajdziecie na kanale w premierach, pokazywałam jak, jak smartfon wygląda. Do pokombinowania sporo. I taka tematyka dość nietuzinkowa, bo myślę, że nie, nie ma się na co dzień okazji wcielać w dyrektora czy tam prezesa firmy, która produkuje smartfony i gdzieś tam się na tym rynku odnaleźć, więc tak się zastanawiam, czy to jest tematycznie bliżej ciebie? Tak, bo ty tam masz do czynienia jakby z, z tą taką technologią.
Tak, tak, tak. No, technologią, ale
No więc tu smart, smartfony.
to wpasuje się do każdego szablonu.
Powinno ci się spodobać. <laughs>
Jest gdzieś w planach.
Mhm.
Wkrótce, ale...
Miejsce jedenaste, Hero Realms. I Hero Realms też zdaje się zaliczył sobie spadek, natomiast możemy już przejść po prostu do dziesiątki. Brass Birmingham. Czy coś ci to mówi?
Okej. Tak, tak. Brak, jeszcze nie, brak dostępności mi to mówi z początku roku, i, ale w kolekcji jest Lancashire.
Grałeś? U, no tak, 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 rzeczywiście. Lancashire. Mhm.
Tylko nie ma instrukcji, musisz zrobić.
Dobra, to pomyślę. <laughs> <laughs> Może po prostu zagramy.
Trzeba wykorzystywać okazję. O, albo zagrać, najlepiej. Podobno najlepiej się uczyć grając.
Tak, myślę, że to zdecydowanie jak najbardziej tak. Tym bardziej, że to jest, to jest planszówka, która, która jest w tandemie tych, które lubię, więc, więc powinno szybko i sprawnie pójść. No ale Brass zaliczył tutaj spadek o dwa miejsca, ale w dziesiątce jest, więc, więc sporo grany przez was, moi drodzy. Podobnie jak Spirit Island, z delikatnym spadkiem, ale jak najbardziej gdzieś tam te duchy odpędzają tych najeźdźców z wyspy. I nowość na miejscu ósmym, nowość w kwietniu, chociaż myślę, że wciąż gdzieś tam ta nowość jest przyklejona do tej gry, a mianowicie po-, kojarzy mi się to z takim dniem jak teraz, czyli Łączka. <laughs> Łączka od Rebela, bardzo kolorowa gra, w któ-, w której mamy po prostu no, budowanie sobie talii w dość taki prosty sposób, natomiast ładne, ładnie to wszystko jest ubrane i trochę konkurowanie o te punkciki. Wzrost, czyli myślę, że wraz z pogodą zyskuje na skrzydłach jajeczka.
Widziałem, widziałem, tylko widziałem.
Okej. Na skrzydłach, natomiast Brzdęka nie drażni smoka podstawkę. Miałeś okazję zagrać.
Brzdęka w kosmosie.
W kosmosie.
Wraban w próżni, teraz wjechały jeszcze dodatki.
Czy generalnie zacząłeś od kosmosu?
Tak.
O, no to całkiem, całkiem ciekawy wybór. Mnie osobiście delikatnie lepiej, znaczy bardziej mi się podoba, bo, bo jest tam trochę większe, więcej kombinowania, natomiast podstawowego Brzdęka jak najbardziej lubię i on tutaj wzrósł o, zobaczę sobie, z miejsca dwunastego. No więc szóste miejsce to właśnie Brzdęk, nie drażnij smoka, czyli podstawowa wersja tejże gry, ale Nemezis to już wiesz.
A tak.
<laughs>
Był zaliczony i oczywiście zaliczony w koncertowy sposób, yy, rozszczelnieniem się kadłuba, bo czemu się przejmować, że osiem pomieszczeń jest uszkodzonych?
Och. Gramy, gramy!
Gram, idziemy dalej.
<laughs> No tak, u nas chyba też się to skończyło nawet na nagraniu, że po prostu się popsuł ten statek, czy tam spalił, nie pamiętam już dokładnie. Natomiast tak, Nemezis tutaj um, troszkę delikatnie spadł ostatnio, natomiast teraz wzrósł o pozycję jedną, ale generalnie utrzymał się w tej dziesiątce, więc cały czas na stół wraca. Tak czuję, że może będzie wracał e, a propos karnomorfów. Zdaje się, że dzisiaj chyba mają premierę, bo dzisiaj...
A nie koszmary?
E, koszmary, koszmary, koszmary.
Koszmary.
Karnomorfy to koszmary przy okazji Dnia Matki, no rany. <laughs> Niezły, niezłą datę z, z tytułem. Natomiast tak, bo my sobie nagrywamy to właśnie dwudziestego szóstego. Muszę do mamy zadzwonić tak a propos. A w ogóle to teraz, mamo, wszystkiego najlepszego.
No, ja już zadzwoniłem.
<laughs> Więc, więc już mam z głowy. Terraformacja Marsa, o której wspomniałeś, że grałeś.
Tak.
Spadek malutki o jedną pozycję. Um, no u mnie tak było, że ja zaczęłam właściwie i jakby nie wróciłam do tej rozgrywki jeszcze, co nie znaczy, że mi się nie podobało, po prostu nie było okazji, więc uznaję, że nie grałam, bo
Ale masz zestaw z planszetkami, taki fajny?
nie, nie, mam, mam jakby taką podstawę.
A. Przy, przydatna sprawa. Te planszetki, naprawdę przydatna sprawa, bo te, tych żetonów później na koniec rozgrywki, w sensie tych kwadracików robi się tyle, że tak, i te liczenie.
Można się pogubić.
My żeśmy się już w pewnym momencie wspomagali telefonami i aplikacjami, żeby zliczać, żeby...
Są jakieś apki do tego, żeby to jakoś ułatwić?
Tak, tak.
No to całe szczęście.
Na Androidzie naprawdę fajnie wygląda.
Mhm.
No dobra, no trzeba będzie spróbować. E, trzecie miejsce, to poczekamy trochę, bo to podium to jakby...
No.
<laughs> Trzecie miejsce, moi drodzy, i tutaj jest wzrost, e, gra, którą ja bardzo lubię i, i jest takim fajnym zaskoczeniem, jeśli chodzi o, o tego akurat projektanta, czyli Bonfire. Miałeś okazję e, spróbować? Bonfire...
Nie, jeszcze nie. Yy... Grafika przykuwa oko. Ta okładka.
Mm, tak, graficznie okładka tak, rzeczywiście bardzo ładna.
Tak.
Dużo tego wszystkiego tam jakby w środku, natomiast mnie się...
Bo to było z tym pływaniem po wyspach, nie?
Pływanie po wyspach jest jednym z elementów, bo tak naprawdę i tam Tetrisa trochę układasz sobie, tak, na swoich małych planszetkach i przepływasz, żeby tam dostać się do, do wysp albo sobie wziąć te strażniczki, bo też ci za chwilę one są potrzebne, bo chcesz je wysyłać na ścieżkę, którą też budujesz, żeby one wlazły tam i rozpaliły ten ogień.
Ten... Tak. A, tak, już pamiętam.
I generalnie naprawdę fajne, fajnie to wszystko wyszło i Stefan mnie zaskoczył mile, bo wcześniej tak, no tak różnie bywało, natomiast tutaj jak najbardziej bardzo, bardzo udany tytuł. Jak najbardziej mam, więc jak będziemy mieć okazję, to, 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 możemy, to możemy jak najbardziej sprawdzić.
Koniecznie.
Drugie miejsce, moi drodzy, Zaginiona Wyspa Arnak. Po prostu.
A Indiana Jones na planszy.
No tak, ja, ja czuję jakby namiastkę. Nie, nie, nie ma co przesadzać, że to jest Indiana Jones i w ogóle jakaś tam nie wiadomo jaka przygoda, bo to nie jest gra przygodowa z jakąś fabułą, natomiast jak się ma jakieś liny, jakieś pistolety, jeździ, jedzie się jeepem, czy tam leci samolotem, czy płynie łódką w dżunglę i tam się znajduje jakieś maski albo różne, no to kurczę, no skojarzy ci się od razu, <laughs> tak.
No, no nie, no. <laughs> Skojarzenie jest tylko jedno.
Więc jakby ja w tym...
A czy możemy być niesztampowi? Możemy powiedzieć, że to był bibliotekarz. Była też taka seria, Bibliotekarz.
Niechże będzie. No tutaj są archeolodzy, więc powiem Ci szczerze, że jak do tej gry zasiadłam i tak sobie przeczytałam archeolodzy, stanowiska archeologiczne, Jezu, jakie to będzie nudne. No nie, w ogóle. Ale to naprawdę działa i jakby mnie, mnie się naprawdę spodobało, więc, więc jak najbardziej znowu to samo, nie wytrzymam. Ale poczekaj, to możesz mówić, jakie masz oczekiwania, a ja spróbuję tego szybko włączyć? Ja nie wiem.
Znowu popsułaś?
Nie, no po prostu wyszłam. Ach, te telefony to jest, to jest jednak coś, co mnie, coś, co mnie pokonuje. Otwórz plik.
I było przepisać.
No i dobra. Było przepisać, ale mi się nie chciało. Po co mam marnować papier? Miejsce pierwsze nie będzie zaskoczeniem.
Co jest na pierwszym miejscu?
Everdell. <laughs> Wciąż niezmiennie, po prostu Everdell króluje, więc, więc teraz jest królem.
Okej.
Zobaczymy, co będzie w maju, bo może się to zmienić, ale
No ale na koniec roku mamy dodatek. Nowy. Kolejna część, tak jakby do budowania z prawej strony planszy.
no to, to spory stół będzie nam <laughs> potrzebny, bo generalnie i to drzewo, i te plansze to, to sporo miejsca zajmuje.
Tak.
Natomiast jakby nie mówię, że nie rozumiem fenomenu Everdella, bo ona jest po prostu uroczą grą i, i myślę, że jest w stanie zainteresować bardzo różny przekrój graczy. Rzeczywiście to, to pojęcie rodzinna gra może być poszerzone, bo i takim zaawansowanym graczom się spodoba, bo tam jest naprawdę sporo kombinowania.
To jest fajne, żeby nawet zachęcić kogoś znajomego do, do grania w gry planszowe, bo tam, tam mam bardzo niski próg wejścia, nie ma dużo zasad, a tak naprawdę zasady można w trakcie kolejnych rund pokazywać i to, i to łapie się pierwsza, druga runda, no ale zgodzę się tu z tobą, jak yy, opisywała się Werdela właśnie, że jak ktoś już wyleci do przodu, no to te oczekiwanie to się ciągnie.
Tak. Tak, tak. Everdell się świetnie do tego nadaje. Mhm. Jasne. Tłumaczyć. Mhm. Może, no, może się ciągnąć, bo to wiesz, wszystko zależy od graczy.
Jak, ale
Jak jakiś jest myśliciel, to w każdej jednej grze może, może to gdzieś tam e, długo trwać, natomiast zawsze, mm, zawsze możesz znaleźć sobie jakiś sposób zabicia czasu w, w tym momencie, kiedy oczekujesz.
oj, no to terraformację to też dotyka.
No.
Szukanie męża. <laughs>
<laughs> Na przykład. Słuchajcie, jeszcze rozczarowania, czyli taka piątka, mam nadzieję, że mi się to nie powyłącza. E, z rozczarowaniami to tylko przypomnę, że chodzi o rozczarowania miesiąca. Miesiąca, a nie w ogóle.
Ale znowu, a nie, a nie w ogóle, znowu.
Natomiast, no co was rozczarowuje? Z nowości, które was rozczarowują, to Robinson Crusoe. Chyba za trudno? Nie wiem. Robinson Crusoe.
Ja grałem, miałem okazję grać.
No i?
Nie, nie byłem, nie czułem się rozczarowany. Może nie porwało mnie to e, bardzo. Grałem w podstawkę, e, ale
A czemu cię nie porwało? W sensie jakby oczekiwania, a to, co było, co tam...
chyba za łatwo nam poszło.
Ach!
Tak, e, jakoś ta rozgrywka była...
Na pewno dobrze graliście. <laughs> Bo to wiesz, w przypadku Robinsona.
No, wydaje mi się, wydaje mi się, że dobrze, ale, ale jakoś tak właśnie miało być ciężko i tak udało się wszystko.
Ale nie, ale nie było tak źle. No okej, no w każdym razie Robinson Crusoe jakby, jakby fajnie by było, gdybyście wpisywali dlaczego. I jakby nie, nie chodzi o doszukiwanie się dziury w całym i spiskowej teorii dziejów, tylko ja naprawdę jestem ciekawa, co tam was rozczarowało. Tak, tak jak na przykład w miejscu czwartym, czyli Splendorze. No u mnie Splendor, ja ci mówiłam, tak, że u mnie Splendor działa jako po prostu wabik doskonale.
No tak.
Może to nie jest najpiękniejsza gra, bo ona dla mnie wyglądem, no nie jest jakimś mistrzostwem świata, ona już się troszkę zestarzała, ale e, to jest tak proste i tak fajne, bo najczęściej ludzie, no to dobra, no to jakby już jak mam w coś grać, zobacz, tu masz kolory, różne kryształki, dobierasz sobie, okej, dość łatwe. I zaczynają w to wchodzić i widzą mnóstwo możliwości i to działa, to po prostu działa. Ja mnóstwo, mnóstwo ludzi wprowadziłam właśnie Splendorem do grania, więc, więc u mnie działa inaczej niż rozczarowanie.
A może właśnie tu jest ten problem, jako że, że może jest kwestia tego, że doświadczeni już gracze, no mniej chętnie sięgają po to, no bo tak.
I rozczarowanie, no okej, no to, to być może, być może o to chodzi.
Może to ta logika.
Osadnicy z Catanu.
Nie próbowałem, ale yy, nie omieszkam spróbować tego.
Nie sugeruj się.
Nie, nie chcę się sugerować, ale nie omieszkam pewnie, yy, że się tak brzydko wyrażę, wydębić od ciebie ten w kosmosie.
<laughs> Nie ma sprawy.
Z tymi rakietami.
Wiesz, właśnie z, z, tak, z, z, z Catanem w kosmosie jest tak, że on jest na granicy jakby kiczu, to znaczy, czy to już jest kicz, czy jeszcze nie, bo, bo te rakiety mogły być inne, mogły być lepsze, natomiast ja w tym odnalazłam po prostu faj, frajdę, fun, że, że doczepiam sobie tam te moduły, że te rakiety są takie trochę duże, może niepotrzebnie, że tam te kolorowe W różnych kolorach te kuleczki zlatują.
<laughs> No bo
To jest fajne. To jakby jak się podejdzie do tego trochę tak z dystansem, nie na zasadzie, że wszystko musi być takie, wiesz, no po prostu super nowoczesne, to, to jest fajne gdzieś tam na bazie tego, te, tej takiej klasycznej rozgrywki z Catana. Mnie się to spodobało. Trochę, trochę kosztuje, ale
Ja myślę, że ja ci już wczoraj pokazałem, że małe gry potrafią cieszyć.
tak, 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 to prawda, to prawda.
<laughs>
Czasami nie ma się co uprzedzać, ale oczywiście kwestia spróbowania i każdy ma prawo mieć, e, mieć o tym swoje zdanie. Terrors of London e, na miejscu drugim i od razu powiem, co na miejscu pierwszym, czyli niezmiennie MEZO. MEZO, <laughs> które swoją drogą <laughs> można wygrać, więc mam nadzieję, że ta osoba, która, e, która wygra, nie będzie rozczarowana, <laughs> tak jak w wypadku tych pięciu. No więc oczywiście zachęcam Was, moi kochani, do tego, abyście podziwiali przepiękne Tatry. No po prostu dzisiaj wyglądają cudnie z tym śniegiem. Jest super pogoda, więc my zaraz płyniemy, o ile przypłynie nasz okręt piracki, statek na drugą stronę, zobaczyć zamek, jak wygląda z tamtej. A Wam życzymy tak, tak fantastycznego dnia, jak my mamy dzisiaj.
Tak, koniecznie.
I wypoczynku, i no i dajcie znać, w co gracie najchętniej, które gry Was rozczarowują w maju, na które czekacie, czyli, czyli link do gry miesiąca maja. Jeśli nie wrzucę teraz wszelkich potrzebnych linków i odnośników, kto co wygrał i jakie są nagrody, to bardzo Was proszę o wybaczenie. Kajam się, <laughs> jestem na urlopie.
Możemy zwalić to na mnie.
<laughs> Nie! Jestem na urlopie, ale na pewno, a to w odcinku Board News albo w jakimś kolejnym Wam to wszystko nadrobię. Tak prezentuje się gra miesiąca mm, kwietnia w maju <laughs> z Cyprianem, z moim patronem, więc doskonałe towarzystwo w fantastycznych okolicznościach przyrody, które mam nadzieję, że trochę Wam uda się przesłać. Szczególnie dla tych z Was, którzy są gdzieś tam na nizinach albo nad morzem. Bo góry, no to tak, jest to, jest to naprawdę świetna miejscówka.
Zachęcić do przyjazdu.
No to dobra, to tyle. My lecimy dalej zwiedzać, a Was serdecznie pozdrawiam. Bajo!